Takich coś na, na pół.
Które wesele oglądałaś? To stare czy to
No,
Tak, tak.
nowe?
To nowe.
nowe to, to pożyczyłem jej przecież, no nie?
Dałeś.
Dałem, no.
No dałem.
Ale na czym to jest, Daniel?
Dałeś czy pożyczyłeś?
Masz oddać.
Waldek mówił, że życzę oddawać.
Paliwem i olejem.
A to jest na płycie?
Na płycie. No to na płycie, a obejrzałaś w końcu ten? Yy...
Co? Przeczytał w tym odcinku? Oczywiście. Pajęczynę?
Pajęczynę?
Ale ja nie obejrzałem, bo ja...
No.
Ja zjadam...
No ja nie potrzebuję,
Ja zjadam
Ale chciałam
ale, ale...
nie... Bo mnie nawet tak denerwuje, jak on ogląda.
Myśmy kiedyś oglądali do czwartej rano.
Pajęczyna jest oparta po części na faktach o tym
Nie, nie gada, ona cofa ciągle. Cofa.
Nie, ja nie
filmie,
A tej...
mogę też, ale ja nie mogę z Wojtkiem, bo Wojtek komentuje.
jak za Gierka Polacy robili bo broń neutronową.
A, to widziałem, widziałem.
Ja lubię oglądać, się wsłuchuję i nie chcę, żeby mi nikt gadał, a Wojtek komentuje albo to, albo tamto,
No. No.
No bo mówię, coś
albo
Ja też komentuję czasem, a Waldek mi mówi, że komentuję tak jak ty, więc ty komentujesz, a nie Wojtek.
mi to mówi, no.
No,
Nie, ja nie
Ale ma być
my, my
komentuję.
gimnastyka.
I ona tylko cofa.
oglądamy z nie
A co on
Pajęczyny?
olimpiadę czy ta olimpiadę czy
powiedział? I cofa. A co on...
oglądamy olimpiadę czy mecz, to rozgadasz. Mówimy, cicho, bo nie słyszymy, a ty co rozgadasz?
A co ty właśnie, jak my oglądamy mecz, to ja nie lubię, jak ktoś
A widziałeś Gierka?
No to właśnie
gada, bo ja słucham
Czy nie?
widzisz.
komentarzy.
Nie, ale
To chyba cię nie słyszy.
Była piłka, to mówiłaś.
słyszałem o tym filmie, wiesz, nie ciekawie, także...
Chyba Joluś się nie słyszysz, bo Waldek też powiedział, że
E,
Trzeba nagrać.
mam coś, że tak samo komentuję tak jak ty.
wiesz co, no ja też słyszałem nieciekawie.
Ale co?
Nie podobała mi się, bo tam ten
Gdzie?
Tylko nie często, ale komentuję.
Koterczak gra, Koterczuk czy jak on tam, nie?
Ja
Ten Misiek
Ale co, film?
Ale
słucham, ja jestem w
tam.
wiesz co, taka jest prawda,
filmie, ja jestem skupiony
Koterski, o.
że z, ja
już w akcji, a nagle stop? Co jest?
Nie, no oni...
już
Co ty
Ja nie usłyszałem,
ten,
teraz? Jak ja
co cofnął.
wyrosłem w tym
byłam
Mówię, no
czasach.
na meczach z
No.
kurde.
nimi,
Jak cofnie, to
I tak naprawdę
oni między sobą...
cofnie, ale
te inne tam
dobra.
Ja
układy gierkowskie,
Ja lubię komentarzy słuchać.
Ale ty się nie skupiasz, ty meczem już jest i i nagle cofasz pięć minut.
to tak, a to zrobili podobno komediowo, to można, wiesz, to
Nie, bo ja czasami lubię sobie
Ale
komediowo można kurwa Stalina
przeanalizować, jak...
non stop, na przykład się pytałam
zrobić z
Nie, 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 nie,
film, to ona cofała
mordercy
nie, nie,
chyba dziesięć razy.
jaja, no nie, ale
nie, nie.
dziesięć razy!
Nie.
Polityka
Nie.
no.
Vegi.
Tak, non stop cofasz.
Totalne dno.
Nie, mnie akurat polityka się podoba.
Nie, nie.
Moment, że oglądam film
Ja się
Komediowo, kurwa,
i jest laptopie.
ja,
Na laptopie jest, nie słyszę i
chujowo i do dupy.
no ja,
A
cofa później.
ja, ja też się skupię na kimś innym, no nie, i coś mi się przegapi, no nie, i to się pytam co innego.
jeśli chodzi o Gierka, to ci powiem, że nie mam odczuć, że ten. Mi się jedynie nie podobał Koterski w roli Gierka.
I mnie cofamy, no nie, ale się go pytam, no nie, to to mi powie.
Tak, że inny aktor powinien grać.
Tak.
Ale
Ale wyglądał, ale wyglądał, ale wyglądał świetnie.
I wcale nie jest, ale tam wcale nie jest komediowo.
Podobny był do Gierka.
No nie, był
Kto?
Koterski.
Koterski, gdzie mógł być podobny do Gierka.
Ja tego nie oglądałem, więc gadam, no.
No nie.
Z wyglądu, nie?
No nie.
Ale ja to bardzo... Nie, nie, wróćmy do tematu. Ja kiedy ja komentuję, Waldemar?
O Boże, ten temat już dawno był.
No zawsze, Jola, ty nawet na...
Nie, no to już pieprzysz, Waldek. A propos meczów, to wy sobie gadacie, a ja właśnie mówię, cicho bądźcie, bo słuchamy, co oni mówią komentatorzy.
No i później się pytasz, a kto gra w których koszulkach?
Oj,
Tak.
No, no.
prze... Nie, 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 tak się nie pytam, tylko ja właśnie nie lubię, bo ja lubię słuchać, co oni tam gadają między sobą. Nawet tak...
Ale Waldek lepiej gada.
A Waldek o, o dupie Maryjo, zupełnie na inny temat gada sobie z Wojtkiem i tak sobie patrzą.
No ale, ale, ale jakoś bardziej wciąga niż komentator.
Co wciąga? No to... Nie, oni w ogóle o meczu nie rozmawiają. Tak sobie oglądają, a to już nie ma co oglądać.
Oni oglądają.
Tak o.
No wczoraj, ostatnio jakiś tam Szpakowski mecz tam prowadził, I się pomylił, zamiast powiedzieć tam jakiś tam Walker, to powiedział G, G, Jimmy Walker, tak?
To nazwisko. No.
Jak ten Walker się nazywa? Ten te whisky.
No.
Johnny Walker, Johnny Walker.
Johnny Walker, no.
I powiedział, Johnny Walker leży na murawie. I wielka afera zrobiła, bo myśli o whisky, a nie o... Bo to Walker, a nie
Tak, i pewnie pi...
Ale to
pije.
No.
ludzie, no.
Bo to nie Johnny Walker, tylko inny Walker leży na ziemi.
No.
Kurde. I wie, Szpakowski jak zwykle się pomylił.
Jezu, ale to jest żałosne.
No to, to takie, takie historie.
O, to już jest żałosne.
Czepiają się tego Szpakowskiego.
Nie, no czepiają się wszystkich, byle
Wszystkich i
Bo słuchaj,
co.
wszystkiego, dokładnie.
i tak Wojtek nikt nie dorośnie do poziomu mylącego się Ciszewskiego.
Mogą, mogą, czepiają.
Ciszewski, no.
Mylił się, ale on robił mecz, tyle że Ciszewski na początku był komentatorem jeszcze przez radio.
Ale jak to? Tak.
No i to był, i to był Ciszewski, no.
I on musiał, i on musiał tak opowiadać. To jest tak jak ja na przykład w autobusie teraz
Tak.
Na szkołę, tam na szkołę, no.
jechałem z takim gościem i tak wiesz, ja gość tak pożegnał, że dziękujemy w imieniu firmy, coś tam, coś tam, Waldek i tak dalej. No ja wziąłem mikrofon i ja zacząłem pierdolić, że dzisiaj to sobie kolację zjecie all inclusive, czyli to, co znajdziecie w lodówce, to jest wasze, tylko nie potrójcie się, żebyście nie mówili, że to Fair Holiday was tyle. Ostatniego dnia, czyli dzień wcześniej, mogliście się skarżyć. Dzisiaj zapomnijcie, dzisiaj już w ogóle ten. No i gość mówi, kurwa, ten gość to politykiem powinien zostać. <laughs> I jak tamten, wiesz, powiedział dziękuję, a ja sobie tak pogadałem, to, to, jak wychociadłacie z autobusu, nie mówcie, że są śmieci na parkingu, bo to kurwa nie jest nasza sprawa. Wiesz, tak dla jaj, no to ja na przykład dostałem grupa była tak kurwa dziwna, sztywna, że ja się po prostu odłączyłem totalnie. Jak lubię się asymilować z grupą, to na przykład w tej firmie to są tak dziwni ludzie, że w zależności. Ale można pogadać w ten sposób, że inaczej cię posłuchają. Bo tamten to tak kurwa nie...
To było na tych czasach w Turcji ten, ten kałowiec, który taki też przychodzi, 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 tak klepał i tak się klepie, on tak klepie, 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 gada.
No.
A co mnie robi?
Do mnie przyszedł, popatrzył się na mnie, e? Minął mnie. <laughs> Poszedł, ja nie klepał, <laughs> bo ja...
No. Bo patrzę, że to było tylko zwa...
Nie, bo myśmy się nie udzielali tam, myśmy nie pili, to jak Wojtek mi opowiadał, że baru wieczorem tak nie schodziliśmy. A Danek... Tam wszystkie mają te wianki poprzykleiane, szaleńczowe takie, nie?
Angielski, angielski.
Jak ona...
Sex on the beach, please.
Już
Nie?
Jolusia.
To już i wystarczy mi, no.
A co, a co to jest whisky?
Ona się dopiero wypowiadała, ty już jej nalewasz.
To jest to samo dobro.
Pili.
Myślę, że normalny.
To jest...
O, Japończycy też?
Teśmy, Ola mi to kiedyś kupiła.
Czyli to się fajna buteleczka.
Ola, kiedyś tu byłeś zaproszony i piliśmy
To jest zimno.
No, cholera.
japońską whisky. Jak żona umrze.
Chyba wiem na jak.
Jak żona umrze, ty.
Aha, z koncertu. A, to.
A to się łatwo znajdzie.
Dzisiaj sobie kupiłem jedną whisky, dostałem od żony drugą whisky, od córki dostałem trzecią whisky.
Ty, a wiesz co,
I kurwa, powiedzcie, jak mam nie pić?
No ale kupują, bo pan pije cały czas.
a co ty masz dzisiaj, jakieś urodziny, czy co?
No wczoraj miałem imieniny, nie?
Imieniny.
Nie cały czas, jak prowadzi autobus nie pije.
No.
Przerwy. Tylko i te autobusy, co jechałem w drugą stronę też.
Na ramiona do tego hotelu.
To daje
Rozmawiałam z Wojtkiem na temat emerytury.
Znowu? Ja nie rozmawiam na temat emerytury jeszcze.
Mamuś, ale...
Teresa się nie wybiera na emeryturę.
Nawet o tym nie.
Po prostu prosto z pracy pójdzie do grobu.
Ale ja mówię polskiej, polskiej.
No i co?
No,
Naprawdę?
No właśnie.
no.
I ta kobieta z zusu właśnie ma znajomą i powiedziała im, że potrzebuje te czterdzieści pięć ton.
Boże, ja już myślę, że zaraz dzień. Pięć dni dużo.
Tak. To nie możesz.
Na jeden dzień, no.
Mam szans się zwolnić nawet na jeden dzień, bo jakbym później się chciała przyjąć, to muszę przechodzić wszystkie interwiu i nie wiadomo dupę lat.
Naprawdę? O jeden dzień?
Tak, bo tak, bo tak.
Co to znaczy, że, że, że pan ci się należy? Nie będzie mi należało?
No należeć się będzie, tylko musisz się zwolnić na ten jeden pieprzony dzień.
Jeżeli nie
I jeszcze tak. Papierami powalczy. No to sam się zrobi sobie.
No ale żona nie ma się jednego.
Nawet prosił, Jola, jak mnie przepytywali, pojechałem. I ja mówię, że ja likwiduję, tu jest moja karta, nie, PIN, proszę, ja chcę wypłacić wszystko i likwiduję konto. No okej. No to to coś tknęło i zawołał starszą. No i ta przyszła i tak, wiesz, historię patrzy, bo czy mam jakieś dokumenty? No mam paszport polski, angielskie prawo jazdy, co pan chce, no nie? Czemu likwiduję? Bo już tu nie mieszkam. I nie będę pracował, pracuję. Zakładałem, mówię, kurwa, to jest bank, to to jest ten sam bank, no nie?
No właśnie, no to nie powinno być problemu.
Ale to, co, co tam za różnica przecież?
No a kiedy robiłem jakieś no transakcje,
Piątek.
No tak.
no nie? Mówię, no byłem ostatnio w Holandii, to tam coś płaciłem, a większe transakcje, no we Włoszech wybierałem parę miesięcy temu.
We Włoszech wybierałeś?
Świetna polityka.
No to się zgadza. Jeszcze raz, a czemu tam nie? No mówię, no bo kurwa, to przecież jest daleko stąd, no nie? Co jest za problem? Macie dokumenty, macie wszystko. No i wypłacili. No i likwidacja konta, no nie?
No i co?
No i nic, no ale wiesz, miło było, bo wiesz, bo tu ostatnio tak zjebałem babę, że, że wiesz, nie o pieniądze, bo przyniosłem, wiesz, dwa tysiące i ona mi, kurwa, nie daje potwierdzenia dwóch tysięcy.
<laughs> O co? O, o, o pieniądze papierkowe? Znowu jaki przyniosłeś? Czy?
Mówię, kurwa, nie policzę, tam policzą, mówię, chuj mnie to obchodzi. Ty se możesz przeliczyć, masz oczy, bo mnie widzisz, więc przelicz, że jest dwa tysiące, jeżeli będzie fałszywe czy coś, to będziemy się widzieć inaczej. Co to jest, kurwa, co ty mi dajesz świstek jakiś taki, kurwa, papierek, że jest, yy, Mirka podpisała dwa tysiące. Jak ty nawet nie pod... ten, w kopercie jest. Mówię, to co, koperta jest, kurwa?
Ale o co chodzi? Nie rozumiem. Dałeś
Bo
No nie dali
pieniądze,
zawsze, ile razy, ile razy byłem, to
mu potwierdzenia, zabrali kasę od niego.
no to mówi, że dali ci.
przeliczyli.
Ona ci, ona...
Tylko tyle, że coś płacił, ale nie, że...
A ona teraz, na przykład ja powiedziałem, że jest dwa czterysta i ona napisała dwa czterysta i nic. Tak. Ja żadnego potwierdzenia.
Żadnego potwierdzenia, że wzięła kasę.
Mówię, co ty jesteś, kurwa, jakaś nie...
To mi cały czas grozi.
Mówię, zawołaj nie. Ona jest tu najszefowszą. Mówię, nie, nie, ty kurwa jesteś nikim dla mnie. Ty jesteś kimś, kto tu siedzi. To chce to wziąć? Oczywiście, że chce wziąć. A ona już podała. Mówię, to gówno obchodzi, to, to weź to przynieś z powrotem. No to w końcu rzeczywiście mi coś tam wydrukowała i się podpisała.
Ja wiesz, jak w banku, bo mi rodzice dawali funty, ja sobie w kantorze wymieniałam, szłam do banku, dawałam, zawsze mi drukowali, że tyle pieniędzy dałam.
No nie, bo ja tu przynosiłem po kilkanaście tysięcy czasem, się pytali skąd to mam, to żartowałem, nie żartowałem, ale ta na przykład wzięła, nie przeliczyła tyle co jest i jest.
Liczyli i tak dalej.
No bo ona potraktowała się tak jak w banku, jak wpłacasz do bankomatu, bo piszesz, dajesz do koperty, piszesz jaka jest suma i wrzucasz do bankomatu i koniec.
No ale nie, Wojtek, po to, ale po to kurwa ktoś jest,
Idzie tam.
Idzie tam i tam sprawdzają.
to ja mogę sobie też tam wrzucić. A ja nie, po to to jest, że ona tam siedzi, powinna się znać, no nie.
A po... A to tak to... Ale to im sprawę chyba, oni tam im to sprawę chyba ułatwia, oni może nie chcą odpowiedzialności.
Ale co ułatwia? On myśli, co?
No ale co
No
Ona bierze
ułatwia, no.
jak on, ale jak on, ale jak on udo-, no ale
jak bankomat, bierze, ile jest tyle, zapisuje.
Ale nie, a nie może, bo to są stare no te
jak on udowodni?
Nie
Tak, ja,
banknoty.
stare, to były akurat same irlandzkie funty.
ale jak on udo-, no tak, ale jak on udowodni, że ona wzięła, wiesz, to potem, no to, no nie, no to
No to nie udowodni, no, no potem, potem tam jest jeden, drugi, trzeci, tam oni sprawdzają i wiesz.
W ogóle moja,
Że, że kamery są, mnie gówno kamery interesują, no nie?
moja przyjaciółka miała jaja, mówiła mamie, że żeby dostać kartę pobytu w Polsce, nie wiem, coś tam ją zaczepili, że miała mieć trzynaście tysięcy złotych na koncie polskim. To ona nie wie dlaczego, ale tak mówili, że musi mieć. To pożyczyła od brata i zabrakło trzech tysięcy, to ja jej po prostu przelałam, że miała. Poszła do banku, o- mówi, okej, to mam. A później oni, a skąd te pieniądze? I wezwali policję. Ona mówi, no przecież mówiliście mi, że muszę mieć trzynaście tysięcy na koncie, nie wiem dlaczego. To mój brat dał, moja przyjaciółka mi dała, żebym po prostu miała na koncie. Mówi, to są mojego taty pieniądze, mojej przyjaciółki, które im oddam. Mówiliście, że to muszę mieć na koncie. Oni policję wezwali, że dlaczego ty nie płacisz taksu?
policję wezwali?
W Polsce?
Tak, w Polsce. Wiesz, jej nie.
A tak to dlatego, że...
Ona, ale ty, ty pracujesz, skąd te pieniądze? Dlaczego nie płacisz taksu? Ty masz tyle pieniędzy na koncie.
A skąd oni wiedzą, że nie płaci taksy?
Nie wiem, ale taką, tak, taką zaczęli przetrzypywać.
Ona chyba nie zrozumiała, ona chyba
Policję, ale to miała napisane, to czytałam, że ona musi mieć trzynaście tysięcy na koncie. Ja jak wzięłam, przelałam trzy tysiące, na
Ale to w funtach?
nie, no, po, no ale,
nie, z Tadżykistanu moja przyjaciółka.
Aha.
ale w Polsce, ale to musiało być tam jakiś powód, że te trzynaście, to chyba potaksowanie, czy...
Ale w Polsce, w Polsce na studiach. Właśnie nie wiem, o co chodzi. Czy miała dostać kartę pobytu, czy miała dostać w ogóle, nie kartę pobytu może, miała coś tam w banku dostać nową kartę, coś takiego. I było napisane, że musi mieć trzynaście tysięcy na koncie i
No
Ale w Polsce jest tak...
jakieś inne dokumenty.
może, ale może nie, nie, może taka, może, no ja nie wiem, ale to może być jakaś kwota, że jak ona jest z Tadżykistanu, to jak tu do Anglii na przykład się jechało kiedyś, pamiętasz, musiałeś mieć tam
Ale,
Ale ona
dwa tysiące
Nie, nie, nie,
ale
studiuje
to, to nie
dolarów.
to!
do Anglii, nie chodzi o Anglię.
słuchaj, ale to było, ale dopiero było,
Nie, nie, ja wiem, tylko że
Ale chodzi o, o ten...
ale to dopiero było na czwartym roku studiów.
poza zasadę.
Ona miała już te cztery lata ten bank, wszystko było okej. Na czwartym roku to się zmieniło, że cały czas miała problem z tym bankiem, bo oni tam jakieś update'y robili, później nowe karty wysyłali co rok.
Jakaś ta pieprzenie to.
I później mówili, że teraz, no, że coś zablokowali jej kartę i mówili, że musimy blokować, teraz mamy takie jakieś tam rzeczy potrzebujemy i że potrzeba trzynaście tysięcy.
Ale słuchajcie, widzicie, to, to jest też ten nasz kraj to jest też nienormalny.
No i później policję wzięli, a ona przestraszona mówi, o co tu chodzi.
Kończy się studia i to z powrotem do Polski, no bo słyszałam, mówię, że to normalne.
Dlatego Jola trzeba jechać. Nie, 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 nie. Trzeba jechać do fajnego kraju gdzieś.
No.
Na Sri Lance teraz są zawiru...
Kończy, ko...
Za, tam, tam kiedyś, to był kiedyś taki kraj, że tam na Sri Lance było najlepiej, tam można tam wiesz.
Nie, nie, tam, tam to nie, tam to nie, tam to nie.
A ty miałeś szukać domu w Chorwacji.
A teraz okazuje się, że tam
W Sri Lance?
Za droga jest.
Chorwacja też nie, Jola, dla ciebie tak, bo tam się modlą, ale nie. Bo Chorwacji, Chor Chorwacja jest za droga.
Chorwacja jest za droga.
Trzeba znaleźć gdzieś, nie, trzeba znaleźć co...
Portugalia, Hiszpania,
Bułgaria.
Gówno prawda.
Bułgaria i też jest droga.
Austria, Austria.
Bułgaria jest droga już, no.
Austria to.
Austria gdzieś na pograniczu Bawarii, Włoch i tak dalej.
Jeszcze komuś coś komuś wszystko podrożało. Fajnu.
W górach?
A czemu tam? Ale czemu tam?
Oczywiście, że tak. Bo tam i na narty, i nad wodę, i do Polski, i wszędzie jest blisko.
Jest blisko na narty? No jest to argument, nie, dla mnie jest to... No. No ale, ale ceny są też, kurde, chore.
Ale domy drogie.
Wszędzie są chore ceny, tylko jak się tutaj sprzeda dom, to się kupi
Słuchajcie, ja już idę. Ja już muszę iść.
No jest dopiero dziewiąta, mamuś.
tam dom.
Ale ja jutro mam na dziewiątą też, ja muszę...
No ja wiem, ale...
A co tak się dorabiasz, koleżanko?
Co się dorabiam?
No i gdzie idziesz na dziewiątą?
No idę do tej mojej pracy codziennej.
No właśnie, no to się dorabiasz, no.
No.
Kurde, cały tydzień pracujesz, jeszcze w niedzielę nie masz chwili
O Jola, to weź mnie do swojej pracy.
Jak cały tydzień?
spokoju.
Przecież ja to pracuję trzy dni tylko.
No i co, później te dwa dni siedzisz w domu?
No, już teraz tak.
No.
No, ty się u mnie byłaś.
No i dobrze.
Jola, to ja zainwestuję w narzędzia, weź mi załataj tą dziurę, kurwa. Weź, jak masz dwa dni wolne, kurwa, ty spędzisz piętnaście minut mi załatasz wszystko, że narzędzia ci zostaną. Jola, proszę cię. Kurde, ty. Kupię fotel nawet, jak chcesz, kurde, weź mi to zrób. Wiesz, że ja jestem najlepszym klientem, kurwa, będę raz, raz na dwa tygodnie albo dwa razy na dwa tygodnie u ciebie.
No ty to masz, ty to masz kurde majątek, ty.
<laughs> No. No. No.
Ale co dzisiaj normalnie, jest taka firma z Bułgarii, którzy, oni robią implanty w Bułgarii, ale czasami kończą tutaj też. No takie ceny mają strasznie niskie. Wiem, bo tam ktoś robił, był znajomy.
No.
Cztery implanty i proteza, to oni chcą chyba dwa czy trzy tysiące euro.
No ale kurde teraz ja jako znaczy mój me- mechanik taki, którego
Bardzo mało. Bardzo.
Nie, no to jest za tanio, to już nie pasuje.
znam, za trzy tysiące dwieście
Nie, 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 robią, bo dlatego, że jak wie
ty.